Na żywioł, ze studia na trakcie, na ławeczce. Gospodarzem programu jest Jakub Rutka.
Dzień dobry Państwu, Jakub Rutka, witam w kolejny piątek, drugi piątek w nowym roku, trzeci właściwie. A dzisiaj z nami w naszym programie Na Ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł, Cezary Żak.
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie. Panie Czarku, mogę tak się zwracać?
Bardzo proszę.
Yy, chciałbym zapytać na początku o początki, bo ja wyczytałem, że podobno nie były łatwe, że wręcz walka o miejsce w teatrze. Czy to aż do takich rzeczy dochodziło, że...
Myślałem, że pan pyta o miejsce w wyścigu kolarskim.
<laughs> Nie, o, o miejsce w teatrze, że była walka, że nie było łatwo na samych początkach.
Nie, to źle pan wyczytał.
No jak źle.
Na, w samym na samym początku było bardzo łatwo. Dostałem angaż już na trzecim roku.
Mhm.
W szkole teatralnej. Po jednym z egzaminów dyrektor Teatru Współczesnego we Wrocławiu obejrzał ten egzamin. Ja grałem Trzebutykina w Trzech Siostrach Czechowa i e, zachwycił się, bo tak mi powiedział później. E, I zaproponował mi angaż do Teatru Współczesnego, jak tylko skończę szkołę. Więc było łatwo. Trudniej było później, ponieważ jak przyszedłem i zapukałem do e, gabinetu tego dyrektora, to on już nie był dyrektorem.
Mhm.
Ale był inny dyrektor, który, e, który mnie przyjął na etat, e, a po roku stwierdziłem, że teatr nie jest dla mnie. I zajęło mi cztery lata, żeby zrozumieć, że to nieprawda, że teatr jest dla mnie. E, więc może dlatego były nie, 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 te, te początki nie takie proste, bo właściwie się rozczarowałem teatrem.
Mhm.
Przez cztery lata szkoły teatralnej nam wkładano do głowy, że, yy, a mnie szczególnie, bo ja, ja wyszedłem z taką łatką ze szkoły aktora charakterystycznego, który będzie dużo grał dużych ról. I właściwie yy, bardzo się przejąłem tym i myślałem, że będę grał dużo dużych ról. A pierwszą rolą był Gucio w bajce Niezwykła Przygoda, malutki epizod, a drugą rolą był działacz społeczny w sztuce Panna Tutli Putli Witkacego i zagraliśmy jedenaście razy. No więc nie mogę powiedzieć, że był to sukces yy, wielki. Yy, więc odszedłem z teatru po roku.
I, w, I był taki epizod, że zajął się pan no, różnymi rzeczami, bo wyczytałem, że z żoną przygotowywali państwo spektakle dla dzieci.
Mm.
I jeździli państwo z tym po przedszkolach.
Tak.
Ale również miał pan nawet epizod yy, handlem piernikami.
Piernikowy, tak? No tak. Były takie czasy, to był dziewięćdziesiąty rok, albo osiemdziesiąt dziewięć, albo dziewięćdziesiąt, kiedy yy, niewiele było w sklepach, a już prawdziwej czekolady w ogóle. A nasze dzieci były wtedy, znaczy jedno dziecko wtedy, dwuletnie, yy, nie znało smaku czekolady w ogóle.
I y, postanowiliśmy wspólnie z moim kolegą y, handlować we Wrocławiu z samochodu prawdziwą czekoladą, a właściwie piernikami w czekoladzie, które to pierniki nabywaliśmy drogą kupna w y, zakładach produkujących pierniki, czyli w Toruniu. Tam mieszkała moja teściowa. Ja leżąc na kanapie wieczorem zadzwoniłem do niej i poprosiłem, żeby ona następnego dnia poszła do zakładów Kopernik w Toruniu i się dowiedziała, czy można kupić pierniki w prawdziwej czekoladzie. I ona poszła, powiedziała, że można kupić pierniki, tylko trzeba założyć działalność gospodarczą. Więc ja następnego dnia poszedłem do Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu. Założyłem działalność gospodarczą. Jest wcale nieprawda, że to trwa i trwa, bo to wtedy też nie trwało. Największy problem był z pieczątką, bo wtedy była obowiązkowa pieczątka, ale ja pieczątkę załatwiłem, jak to się dzisiaj mówi, na gębę u pana na dole w Urzędzie Wojewódzkim, w takim punkcie, gdzie robiono takie pieczątki i właściwie w jeden dzień, albo właściwie no, no, niecałe dwa dni, miałem założoną działalność gospodarczą tylko po to, żeby następnego poniedziałku, bo w poniedziałki aktorzy mają wolne, znaczy mieli wtedy, teraz już nie mają, i nie grają w teatrach, wsiąść w samochód i pojechać i za mm, tę resztkę pieniędzy, która nam została jeszcze z poprzedniej pensji, kupić pierników.
No ale nie było chyba źle, bo nieraz słyszałem, że podobno ten cały nakład pierników to schodził, jeszcze nie zdążył pan dojechać, wrócić, a już schodził.
No więc właśnie chciałem kontynuować, mówiąc o tym, że te pierwsze pierniki sprzedali, przywieźliśmy do Wrocławia i sprzedaliśmy z samochodów no, w dwadzieścia minut mniej więcej. To były chyba dwa kartony, to nie było dużo tych pierników, takich serc w czekoladzie i katarzynek i takich wafli teatralnych, które zresztą są do dzisiaj sprzedawane. Yy, Ale potem jak już się staliśmy potentatami, to taka Mazda Kombi przywoziła tych pierników po dach i yy, wpadliśmy na pomysł, że po co my mamy je wozić do Wrocławia i stać, świecić yy, znaną wrocławską gębą na rynku we Wrocławiu, można je sprzedać po drodze. I stawaliśmy po drodze w Koninie i w Kaliszu i sprzedawaliśmy wszystko. Potem yy, tak, pamiętam taką scenę, jak taka pani, kiedyś stałem w kolejce we Wrocławiu, miała do mnie pretensje, że dlaczego nas nie ma już teraz. Że tam na Placu Wolności we Wrocławiu zawsze staliśmy w tym określonym miejscu z tymi piernikami. Ona kupowała co tydzień i nas już nie ma. I tam straszny było piernicz od tej pani.
Współpraca z żoną na tle przygotowania przedstawień dla dzieci, współpraca z żoną w serialu, który można jednocześnie spektaklem nazwać Miodowe Lata.
Mhm.
Współpraca teraz na planie serialu Ranczo. Ja wiem, że ta współpraca nie jest taka, że to jest non-stop, że się państwo widzą.
Właściwie rzadko się widzimy.
Ale jak ta współpraca się układa? Bo ja słyszałem, że pan mówi o sobie, że ma pan bardzo trudny charakter.
No w pracy tak. W pracy tak. I te początki jeszcze w Miodowych Latach nie były łatwe, ponieważ myśmy już byli po wielu sezonach grania Miodowych Lat i wiedzieliśmy, jaki jest tryb pracy nad Miodowymi Latami, a tym Państwu, którzy nie znają, nie, nie wiedzą, jak to było, przypomnę albo powiem, że to było tak, że myśmy mieli próby do każdego odcinka. Oczywiście nagrywane te odcinki były z publicznością na żywo w teatrze. Publiczność przychodziła na dwa spektakle. Cały tydzień mieliśmy próby między godziną piętnastą a osiemnastą, ponieważ od dziesiątej do czternastej mieliśmy próby w teatrze. Ja byłem wtedy w Teatrze Powszechnym. A wieczorem wracałem na przedstawienie do Teatru Powszechnego. I po tygodniu prób, w poniedziałek była najpierw próba kamerowa, przyjeżdżał wóz transmisyjny z czterema kamerami, które były ustawione na proscenium. I potem graliśmy jedno takie próbne przedstawienie, czyli odcinek dla tych kamer, a potem dwa przedstawienia z publicznością. I po kilku latach już wiedzieliśmy, jak to trzeba robić, żeby było sprawnie. Kasia przyszła, była nowa i nie do końca wiedziała i parę razy zdarzyło mi się podnieść głos, czego potem bardzo żałowałem. Oczywiście, bo to nie jest przyjemne, zarówno dla mnie, jak i dla tego, kto słyszy te słowa. I tyle. I potem, ale potem już wyjaśniliśmy sobie w domu pewne rzeczy. Natomiast w Ranczo nie, w Ranczo nie, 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 właściwie przez te dziesięć sezonów mieliśmy może trzy razy wspólne sceny. Takie twarz w twarz. Natomiast Kasia bierze udział ze mną w scenach zbiorowych głównie, jak głoszę kazania.
<laughs> I tylko wtedy. Albo przychodzi na plebanii, bo były też takie odcinki, że witała na plebanii.
Tak.
Pan wspomniał, że y, za każdym razem, kiedy pan wchodzi w jakąś rolę, pan szuka tej postaci, próbuje ją stworzyć, żeby każda była inna. Dlatego oglądając to Ranczo i oglądając dwie postacie, my naprawdę widzimy dwie postacie.
No bo ja to studiowałem.
I, I chcę nawiązać do współczesnych aktorów, bo pan powiedział takie słowa w jednym z wywiadów, że ubolewa pan nad tym, że dzisiaj aktorzy grają siebie, że nie, nie czują tej postaci.
No.
I to tak jest naprawdę, że...
Znaczy ja nie wiem, czy oni grają siebie, czy czują, czy nie czują. Nie starają się. Znaczy nie, aktorom szczególnie w serialu w Polsce niezależnie. Nie wszystkim oczywiście, ja, ja, ja tak generalizuję. Ale, ale dużo jest takich aktorów, którzy, mówiąc brzydko, olewają pracę w serialu. Uważają, że to jest coś gorszego i nie należy wkładać tam za dużo talentu. I, i grają po sobie, to nawet nie siebie, tylko po sobie. Znaczy, bardzo łatwo jest nauczyć się tekstu, szczególnie w telenoweli. Ja dlatego unikam telenoweli, póki mogę. Bo w telenoweli aktor w ogóle nie ma możliwości, żeby, żeby znać perspektywę roli, żeby wiedzieć, do czego się zmierza. Ja jak dostaję tekst Rancza, to, to wiem, co się wydarzy z moją postacią w trzynastu odcinkach. Mogę sobie zaplanować, jak ja w tym sezonie będę grał i co ja będę grał.
Co chciałbym zmienić w porównaniu z poprzednią serią, żeby zadowolić widza, ale też siebie, bo to ja robię głównie, znaczy dla widza też oczywiście, bo bez widzów nie istniejemy, ale robię też dla siebie, bo lubię się bawić aktorstwem, lubię się bawić tymi postaciami. Na szczęście ja mam szczęście do dobrych scenariuszy i do dobrych y, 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 takich produkcji, w których mogę sobie na to pozwolić, żeby się pobawić postaciami.
Pan kiedyś powiedział w jakimś wywiadzie, że pan może sobie pozwolić na to, że właśnie pan dużo odmawia ról. Że były propozycje różnych seriali, że pan odmawia, ale już właśnie, że może pan...
No czy dużo? Tak. Czy dużo, to nie wiem, bez przesady. Ja nie mam aż tylu propozycji, żebym mógł tak dużo odmawiać, ale było kilka propozycji, które były jakby powieleniem Karola Krawczyka z Miodowych Lat, czy powieleniem postaci z Rancza i, i rzeczywiście odmówiłem, bo mam tę dobrą sytuację, że, że, że nie muszę grać wszystkiego. Będę spokojnie czekał na coś, co mnie będzie satysfakcjonowało zawodowo.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Bazując na roli księdza, yy, obserwował pan zachowania różnych księży, z którymi pan miał tam okazję się spotkać. A kreując rolę wójta, czy była na kimś...
Tak. Jak przeczytałem pierwszy odcinek i, zobacz, i zobaczyłem tego, tego mojego wójta, od razu przyszedł mi do głowy <clears throat> mój stryj, którego ja pamiętam z dzieciństwa. On był sołtysem na wsi pod Brzegiem Dolnym. Ja się urodziłem w Brzegu Dolnym, a, a pod Brzegiem Dolnym była taka mała wieś. Wały się nazywa, Wały Śląskie. I tam był sołtysem mój stryj, yy, który był takim wójtem. Znaczy on nie był na bakier z prawem, tak jak ten mój wójt, ale, ale on mocno stąpał po ziemi, trzymał tę wieś, yy, tych ludzi, też i swoją rodzinę bardzo, yy, brzydko mówiąc, za mordę. Wiedział, czego chce, był bardzo stanowczy. I, i zobaczyłem w, w tej postaci tego mojego stryja. A bardzo często u nich bywałem tam na wsi. Bardzo lubiłem tam przyjeżdżać do mojej babci. Spędzałem tam część wakacji zawsze, więc go bardzo dobrze znałem. Pamiętałem jego rysunek, jak on chodzi, jak się zachowuje, jak mówi, jak reaguje na pewne rzeczy. Zresztą jego syn zadzwonił do mnie po, po tych pierwszych odcinkach dziesięć lat temu i powiedział mi, że zobaczył swojego ojca. To to było dla mnie do, dobra recenzja.
I też reżyserzy doświadczyli swego rodzaju buntu z pana strony, bo podobno założenie było takie, żeby postacie były jednakowe.
Mhm. No tak, no bo jak w scenariuszu jest napisane, że są bracia bliźniacy, no to na pierwszy rzut oka oni powinni być po- podobni, przynajmniej fizycznie do siebie. Ale ja też zacząłem myśleć trochę widzem i w interesie widza, bo wiedziałem, że jeżeli będę grał dwóch takich samych facetów, chociaż zróżnicowanych charakterologicznie, ale jednak wyglądających tak samo, to nie będzie ciekawie. E, Zarówno dla mnie, jak i dla widza. Więc przekonałem Wojtka Adamczyka, że jednak... I zaproponowałem zresztą tę charakteryzację, Że jednak oni powinni się różnić, fizycznie również. No i on na szczęście na to przystał. To nie była łatwa rozmowa, ale, ale była. Potem powiedział, że tak, że miałem rację, że, że, że oczywiście warto było powalczyć.
Lubi pan role komediowe? Bo yy, wyznał pan, że role komediowe są trudne. Że łatwiej jest na przykład zagrać w dramacie,
Znacznie łatwiej.
a z kolei dramaty są nagradzane, a komedie nie.
No nie, dlatego że takie mniemanie wśród publiczności jest takie, że my, aktorzy komediowi, jak to mówił jeden z reżyserów mi znanych, kręcimy to w lewej ręce. Znaczy, że to jest o tak i już jest śmiesznie. Tak nie jest. To jest naprawdę trudny kawałek chleba. Jeżeli się poważnie traktuje mm, swój zawód i siebie, i widza, to trzeba się nad tym nagłowić, żeby to było prawdziwe, przede wszystkim wiarygodne, że i, a przez to śmieszne. Właściwie ja znam mało dobrych aktorów komediowych, którzy by byli zabawni również w życiu. Te samobójstwa wśród aktorów amerykańskich, o których się słyszy od kilku lat, to są, proszę zauważyć, głównie aktorzy komediowi. Oni nie wytrzymują tego napięcia, prawdopodobnie. Mam nadzieję, że mnie to nigdy nie spotka. Ale, yy, ale jeszcze raz powtarzam, zagranie roli dramatycznej jest znacznie łatwiejsze, ponieważ bardzo łatwo widza oszukać. O wiele łatwiej oszukać widza w dramacie niż w komedii. W komedii recenzja jest natychmiast. No, albo widz się śmieje mm, i jest to dla niego zabawne, albo przynajmniej żartobliwe, albo nie i wtedy jest dramat.
I które z takich kreacji łatwiej się panu gra? Czy wolałby pan siebie...
No łatwiej znacznie się gra dramat. Jak zagrałem w Tajemnicy Twierdzy Szyfrów S S-mana, no postać zupełnie, no ale to było łatwiejsze.
Mhm. No to była inna zdecydowanie rola, bo to było
To było znacznie łatwiejsze.
łatwiej.
Tam był też fajny materiał do zagrania. Ja dużo zaproponowałem zmian w tym scenariuszu. To, że on był narkomanem, to był mój pomysł. E, Naczytałem się dużo książek e, o oficerach S S w czasie wojny i tak sobie zrobiłem, tak, tak, tak wymyśliłem tę postać, że ona mogła być jeszcze taka krwista, oprócz tego, że on był tylko sadystą, że się wyżywał na, na tych więźniach. Yy, przeczytałem, że bardzo często yy, to byli heroiniści czy morfiniści. Göring zresztą też brał morfinę namiętnie właściwie można powiedzieć. I wiedziałem, że to jest taki klucz do tej postaci. Mm, ale to było znacznie łatwiejsze od Karola Krawczyka. Znacznie.
No, Karol Krawczyk to mimika to po prostu oscarowa jest tam wręcz.
No,
Ale to już kunszt, to już chyba ten kunszt cały.
to znaczy największa zasługa Maćka Wojtyszki, który na początku, bo nie wiem, czy pan wie, że to pierwowzorem jest Honeymooners amerykańskie.
Tak, tak, amerykańska. A jeszcze podobno pierwowzorem byli Flintstonowie.
A widział pan jaki, jakikolwiek odcinek Honeymooners?
Widziałem oryginały, również były tak samo w teatrze kręcone.
Okropne, nie do oglądania.
Nie do oglądania, to jest zupełnie co innego.
Myśmy obejrzeli kilka odcinków i tam na przykład Karol Krawczyk lał tego norka naprawdę fizycznie i swoją żonę bił.
Sztuczne.
Co Amerykanów w pięćdziesiątych latach potwornie śmieszyło.
Myśmy to obejrzeli i właściwie był taki moment, że może by tego nie robić, bo taki producent, który przyjechał z, z ramienia Amerykanów z Londynu, mówił, że to ma być jeden do jednego, że to ma być tak samo. Oni nie po to sprzedają licencję na ten serial, żeby było inaczej. I wtedy Maciek Wojtyszko i wielka zasługa tutaj jego, mm, uderzył pięścią w stół i powiedział, nie, polski widz tego nie kupi. To, to, to w ogóle się nie przełoży na, na, na dzisiejszego polskiego widza w dziewięćdziesiątym ósmym roku, bo wtedy zaczynaliśmy. Nikt nie będzie wiedział, dlaczego my tak gramy. I zaproponował no, do takie y, granie, jak, jak, jakie, jakie widzieliście w tych pierwszych odcinkach. Potem się to trochę...
I widzimy nadal, bo przecież...
No tak, tak, bo to jest ciągle powtarzane na okrągło, nie?
Yy... Ale to dużo widzów się cieszy. Ja to mówię, kanał Miodowe Lata dwadzieścia cztery powinien powstać, bo to, ale to i tak już jest, bo chyba trzy transmitują, na jednym się kończy, na drugim się zaczyna i jeszcze jest trzeci, także jest maraton.
Eee, tak? A. No ja tak nie, nie śledzę tego. Nie śledzę, ale też i pamiętam taką sytuację, że nagraliśmy pierwszy odcinek na próbę i producent, to jeszcze były czasy kaset V H S, zaniósł taką kasetę z jednym odcinkiem do Polsatu.
Maraton.
No i tam ten zarząd się zebrał i oni powiedzieli, no nie, no tragedia. No to jest tragedia, to w ogóle nie jest tak jak Honeymooners i że w ogóle to jest nieśmieszne, to niko, kto coś tam wydurniają. Co to w ogóle jest? No i, yy, i pamiętam, że producent do nas wrócił i powiedział, że no, oni nie wiedzą, co, co robić, no ale trudno, no pieniądze poszły, trzeba nakręcić kilka odcinków z publicznością na żywo. I dopiero jak oni usłyszeli tę publiczność, którą trzeba było uciszać, yy, bo no sekundy szły, publiczność nam przeszkadzała grać, yy, yy, śmiejąc się bardzo nawet. Były, były takie momenty.
Nie wiem, czy pan widział, ale widziałem taką informację, że Miodowe Lata to pierwszy serial, w którym zamiast tabliczki z napisem aplauz używało się cisza.
Tak, tak było. Tak było, tak, tak. Cisza albo ciszej. Znaczy ludzie się mogli śmiać, ale ciszej i krócej. To chyba, nie wiem, czy tak było gdzieś na świecie. Wiem, że potem była jakaś przymiarka do jednego z sitcomów w Polsce, który był realizowany z publicznością na żywo, ale wytrzymało tylko trzy odcinki. I zresztą śmiechy do tego sitcomu brano od nas.
A całkiem nowe lata miodowe.
No to była pomyłka i, i, i
A co, był, co była przyczyna? Czy przyczyna leżała w tym, że właśnie wyszliście z teatru, że wy zrezy...
tak, absolutnie tutaj upatruję przyczynę tego, że, że to się nie sprawdziło. Wyszliśmy z teatru, zaczęliśmy robić normalny film. E, poza tym e, tam się pojawiło jakieś dziecko, tam coś było, że dziecko, że, że e, widz był przyzwyczajony, że to są dwa małżeństwa bezdzietne. Oni mają e, siebie i ich problemy. Dziecko byłoby czymś nowym. Nigdzie na świecie nie było dziecka. To był polski pomysł. E, Amerykanie się na to zgodzili. Ale to był absolutnie nie, nie wypał. No ale zrobiliśmy, no taki, podpisaliśmy kontrakt, trzeba było to zrobić.
Ranczo, dziesiąty sezon. Czy to już jest definitywnie ostatni?
<clears throat> No taką mam informację na dzisiaj, <clears throat> że więcej nie będzie.
Prem...
Nakręciliśmy, rzeczywiście skończyliśmy um, te zdjęcia, czekamy jeszcze na śnieg, bo nie ma ciągle śniegu, a potrzebujemy zagrać kilka scen w śniegu, bo to będzie zimowe ranczo pierwsze.
E, no nie wiem, czy będziemy kontynuowali. Na, na razie wiem, że w przyszłym roku nie nakręcimy kolejnego rancza. Nie ma prac scenariuszowych, więc na pewno nie, nie zrobimy tego. Natomiast czy my kiedyś wrócimy do niego, nie mam zielonego pojęcia. E, oczywiście, jeżeli będzie taka, taka propozycja, to ja chętnie to zagram, bo ja to lubię grać. Natomiast e, ja uważam, że należy iść dalej, trzeba robić nowe rzeczy.
Na wiosnę premiera,
No tu nie jestem pewny, dlatego że też doszły mnie słuchy, że być może y, premiera będzie jesienią, bo zimowe.
bo zimowe.
Dlatego, że ostatnia scena to jest scena pasterki. Ona się powinna odbyć dwudziestego czwartego grudnia.
A jakie jeszcze możemy poznać sekrety, jakie się tutaj nadarzą w Wilkowyjach?
Niewiele możecie poznać, bo mnie producent powiesił. Wie pan za co? No, ja, ja mogę tylko mówić o sobie. <clears throat> Ten mój wójt, czy senator, czy, czy teraz prezes partii startuje w kampanii prezydenckiej. No i Czerepach kombinuje jak może. I rzeczywiście to poparcie dla niego bardzo wzrasta. Ale on cztery czy pięć dni przed ogłoszeniem wyników znika. Prezes partii, Polskiej Partii Uczciwości znika i się ukrywa u swego brata na, na plebanii. I tam się dowiaduje, yy, znaczy tam właściwie, nie wiem, czy powinienem to powiedzieć, yy, pisze wspólnie z księżmi i z innymi ludźmi program naprawy dla Polski. Ale mam nadzieję, że tego nikt nie będzie oglądał.
<laughs> Aż, aż tak nam pan życzy. Nie no, my mamy nadzieję, że jak najwięcej osób to obejrzy <clears throat> i będzie wiedziało przynajmniej, żeby warto czekać na tą premierę serialu.
No.
Na koniec naszej rozmowy chciałbym wrócić do ról dramatycznych, bo my mieliśmy jakiś czas, no jakiś czas, parę lat temu rozmawiać dla lokalnej rozgłośni radiowej, akurat rozmowa telefoniczna. Tam pan mi przyznał, że nie miałby pan nic przeciwko, aby zagrać w polskiej wersji filmu Ojciec Chrzestny.
No tak, chociaż nie bardzo wierzę, że ona powstanie. Mm. Ale ja mówiłem dlatego, że chciałbym zagrać poważną rolę, bo ona jest łatwa, wracając do poprzedniego wątku. Poza tym już się nagrałem komedii w, w życiu i chciałbym spróbować czegoś innego i, i pograć sobie w czymś innym. Te role dramatyczne, które ja zagrałem, czy to w teatrze, czy, w, czy w, przed kamerą, one zawsze mi sprawiały wielką radość. Ale nie dlatego, że były jakieś bardzo skomplikowane, tylko dlatego, że były odskocznią od komedii. Zagrałem też w takim teatrze telewizji Tajny Współpracownik, zagrałem takiego mm, e, komendanta Urzędu Bezpieczeństwa, który w pięćdziesiątych latach e, u, urzędował w, w U B w Warszawie. E, bardzo fajnie napisana rola. E, i, i tyle. No właśnie ten Gering, czy, czy, czy Tajemnica Twierdzy Szyfrów. E, Mam nadzieję, że mnie jeszcze spotka coś poważnego w, ser- w serialu.
No spotka na pewno, między innymi u nas pana spotka.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
O, jest wypychacz. Proszę, to można i jak w ranczu też, yy,
Co?
jak ksiądz, ale może być i też wypychacz. Dobra.
No tak. No to strasznie komediowe będzie.
<laughs> Proszę Państwa, tylko na ławeczce. Dzisiaj Cezary Żak w roli ojca chrzestnego.
Tak.
To kursywą to będę odczytywał.
No proszę.
Dam panu wszystko, o co pan prosi.
Znam cię od wielu lat, ale o pomoc prosisz po raz pierwszy. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz zaprosiłeś mnie na kawę. Chociaż moja żona jest matką chrzestną twojej jedynej córki. Bądźmy szczerzy, nie chciałeś mojej przyjaźni. Bałeś się być moim dłużnikiem.
Nie chciałem mieć kłopotów.
Rozumiem. Rozumiem. W Ameryce znalazłeś raj. Dobrze zarabiałeś. Chroniła cię policja i sądy. Nie potrzebowałeś mojej przyjaźni, a teraz przychodzisz do mnie. Ten Corleone sprawiedliwości. Ale nie prosisz z szacunkiem. Nie proponujesz przyjaźni. Nie nazywasz mnie nawet ojcem chrzestnym. Przychodzisz w dniu ślubu mojej córki i prosisz, bym mordował za pieniądze.
Proszę tylko o sprawiedliwość.
To nie jest twoja sprawiedliwość. Twoja córka żyje. To jest twoja kwestia.
A więc niech cierpią, tak jak ona. Ile mam ci zapłacić?
Ej, kuła, kuła. Co ja ci zrobiłem, że, że mnie tak nie szanujesz? Gdybyś przyszedł w przyjaźni, drań, co skrzywdził twoją córkę, zostałby ukarany jeszcze dziś. I gdyby ktoś tak uczciwy jak ty miał wrogów, twoi wrogowie byliby moimi wrogami. A wtedy obawialiby się ciebie.
Będziesz mym przyjacielem, ojcze chrzestny.
Dobrze. Dobrze. Pewnego dnia, który może nigdy nie nadejdzie, poproszę o przysługę. Ale póki co dam ci tę satysfakcję jako prezent w dniu ślubu mojej córki.
Dziękuję, ojcze chrzestny.
No.
Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
Ostatnio w modzie, przynajmniej w internecie, jest wznawianie różnych kultowych scen z różnych filmów po iluś tam latach. I na przykład jest tam Chłopaki nie płaczą po dwudziestu latach, scena Cezarego Pazury. Jest y, Artur Barciś, scena po dwudziestu latach, jak odgrywał... Y, jest masa takich różnych scen. No i jest między innymi scena z Miodowych Lat, która po prostu obiega, obiega internet jako kultowa scena. Nie wiem, czy pan wie, która to jest scena.
Która? Nie wiem.
Znaczy ja myślę, że tam to można by, nie problem, żeby z każdego odcinka takie sceny znaleźć. Ja pokażę, o tylko te, tekst.
No. Tylko będziesz chciał, naprawdę nie będziesz chciał. Co ty, no ja mam się z ciebie śmiać, że ty kasku. Co? Co? Karol, ty to jesteś taki nieprzyjemny. No i co?
No i pamięta pan tą końcówkę tam?
On coś tam oglądał, jakąś bajkę taką, tak?
No, on oglądał kreskówki.
Ja.
To była scena, kiedy Tadek chciał z nim rozmawiać.
Dziękuję ci, duże dziecko, duże, Boże, jak ja tego nienawidzę.
I Tadek wstaje i wychodzi. I drzwi się zamykają. I co robi wtedy Karol Krawczyk?
Co robi? No nie wiem.
Nie?
No przecież to było osiemnaście lat temu.
<laughs> Śmieje się.
Skąd ja mam pamiętać?
To obejrzymy sobie fragment. Obejrzymy sobie fragment?
Naprawdę?
To obejrzymy. I państwo również sobie tu obejrzą na dole.
A wiem, on tak się śmieje jakoś tak strasznie. <laughs>
No coś mniej więcej w tym stylu.
Tak?
Ale no, ale przypominamy, przy, przypominamy fragmencik, puszczamy?
Było coś takiego. Ktoś mi to pokazał kiedyś. No.
Puszczamy. To puszczamy fragmencik.
Duże dziecko, duże dziecko! Boże, jak ja tego nienawidzę! Duże dziecko!
Wznawiamy, proszę państwa, scenę Miodowe lata po latach ilu, gdybyśmy to mieli zliczyć?
osiemnastu.
osiemnastu. Miodowe lata, kultowa scena, którą przed chwilą mieliśmy okazję oglądać po osiemnastu latach. Możemy?
Tak.
Karol, ale nie będziesz się ze mnie śmiał?
No co ty? Ja będę, mam się z ciebie śmiać, jak ty kreskówki oglądasz? Co ty? Ja na pewno się nie będę z ciebie śmiał.
Nie?
Co ty opowiadasz?
Bo Danka, bo Danka to się ze mnie śmieje, wiesz? No, Danka się ze mnie śmieje, że ja kreskówki oglądam.
Ale dlaczego?
Duże dziecko mówi, że duże dziecko jestem, no.
No wiesz co, Tadek, uspokój się. Uspokój się, ja bym się z ciebie w życiu, na pewno nie będę się śmiał, obiecuję.
Na, naprawdę?
Naprawdę obiecuję, że nie będę się z ciebie śmiał. Nie. Co ty, kreskówki, to jest bardzo poważna rzecz.
Naprawdę? Kurczę, Karol, wiesz co, ty to jesteś naprawdę, no taki jesteś, taki przyjaciel, taki, a, naprawdę, wiesz, bo Danka to się śmieje. Duże dziecko, duże dziecko, normalnie duże dziecko, ja to już nie mogę, duże dziecko. Karol, ale oddaj mi pięć złotych. <laughs> Cezary Żak, proszę Państwa, na ławeczce w programie Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że fajnie się nam rozmawiało, że nie będzie pan żałował tutaj, że do nas, nas odwiedził w naszych skromnych progach.
Bardzo dziękuję. Też mam taką nadzieję.
<laughs> Milczenie. Milczenie, jak ktoś mówi, jest złotem. My mamy taki, taką, taką niespodziankę, taki upominek.
Mm-mm.
Jeżeli mogę prosić, to jest od naszego programu. Akurat może sobie na domowe wieczory kubeczek programu Na ławeczce, czyli Jakub Rutka na żywioł.
O, no przy moim przeziębieniu to się napiję gorącej herbaty. Bardzo dziękuję.
To ja dziękuję jeszcze raz za wizytę, a my widzimy się w kolejny piątek o godzinie osiemnastej na naszym kanale na YouTubie. Wchodźcie na naszą stronę na Facebooku, klikajcie lubię to i bierzcie udziały w konkursach, bo można między innymi takie kubeczki wygrać. Dziękuję raz jeszcze, widzimy się za tydzień. Pozdrawiam, Jakub Rutka, do zobaczenia.